Dzisiaj przygotujemy sobie domowe stripsy z frytkami. Zapraszam do oglądania. Mamy już tutaj przygotowane, umyte i obczyszczone mięso. Pozostało nam je tylko pokroić, a polędwiczki zostawiamy takie, jakie są. Bierzemy sobie jednego fileta i kroimy na mniejsze kawałki. Może być to takiej wielkości. Coś takiego. Nie muszą być idealnie równe. Tu mamy grubszy kawałek, to możemy go sobie przeciąć na pół. I tak samo. Kurczaka przyprawiamy teraz solą, pieprzem, ziołami prowansalskimi, słodką papryką i czosnkiem. Dokładnie teraz go wymieszajmy. Odstawiamy go teraz na bok i musimy przygotować do niego ciasto naleśnikowe. Bierzemy sobie teraz miskę i wbijamy do niej jedno jajko. Dodajemy mleko. Wszystkie podane ilości będziecie mieć podane w opisie. Mieszamy. Następnie dodajemy mąkę i robimy z tego gęste ciasto. Ciasto mamy już prawie gotowe, pozostało je tylko przyprawić. Sól, pieprz, czosnek, zioła prowansalskie. I do powstałej masy możemy teraz przełożyć całego kurczaka. Dokładnie go teraz wymieszajmy. Odkładamy go na chwilę na bok. Bierzemy sobie drugą miskę, wsypujemy do niej mąkę i każdy kawałek przygotowanego mięsa dokładnie w tej mące teraz musimy obtoczyć. Obtoczone kawałki odkładamy na bok na talerz.
Mięso mamy już przygotowane. Przygotujemy je sobie na patelni, dlatego właśnie zaczęliśmy już rozgrzewać powoli olej. Olej mamy już rozgrzany, więc możemy wrzucać nasze mięso. Z każdej strony smażymy po około 1 do 2 minut. Po jednej minucie możemy przekręcić na drugą stronę i zostawiamy na kolejną minutę. Po jednej minucie ściągamy na ręcznik papierowy do odsączenia z nadmiaru tłuszczu. Stripsy mamy już gotowe, a my zjemy je sobie z frytkami. Na koniec sobie jeszcze jednego spróbujemy. Niesamowite. Lekko ostre. Z pewnością Wam posmakują. A jeżeli nie chcecie przegapić żadnych najnowszych filmów, to zachęcam do zostawienia subskrypcji. I dziękuję za obejrzenie. Do zobaczenia w następnym filmie. Smacznego!